Cześć, cześć kochani, z tej strony Wasza Ania z budżetowego Safari. Przyszedł w końcu czas na rozłożenie pozostałych pieniędzy do kopert, tych, które mi zostały. Tutaj może nie będzie ich tak dużo, bo ja jeszcze nagrywałam dla Was rolki na, na TikToka, więc jakby nie było, część pieniędzy już tam wrzuciłam, natomiast coś jeszcze mi zostało. Także rozłożymy sobie właśnie to, co tutaj zostało i uzupełnimy sobie te wyzwania tygodniowe. Także to jest to, co mam odłożone i teraz sobie sprawdźmy, jak my tutaj stoimy, czy możemy szaleć, czy nie. Nie mogę znaleźć mojej podstawki na pieniądze, nie wiem, gdzie <laughs> syn mi ją posiał, czyli mamy tak, sto pięćdziesiąt złotych plus dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć plus sto dwadzieścia, czyli dwieście siedemdziesiąt, moi drodzy. Nie jest źle, mamy dwieście siedemdziesiąt złotych. I teraz takie z wyzwanka, które robimy sobie co tydzień. Zaczniemy od wyzwanka Dbam o siebie. Tutaj jak widzicie jest osiemnasty, dzisiaj jest dwudziesty ósmy, także możemy już, wiecie, działać, możemy działać. Zaczniemy sobie tutaj od tego kalendarza, bo ja sobie najpierw te pieniądze tutaj wrzucam do kalendarza. To jest pierwsze co, bo odznaczamy już kolejny tydzień oszczędności. Ja zaczęłam od tych największych kwot, więc dzisiaj zrobimy to samo. Także dwadzieścia osiem, czyli to jest dwadzieścia osiem i plus. Idziemy dalej. E, moi drodzy, tutaj już mamy dwadzieścia osiem złotych. E, co jeszcze? Rzucimy sobie od razu kostką i tu już te kosteczki będziemy mieli za sobą. E, są dwie, ale ja sobie wrzucę może dwunastościenną, czyli jedenaście. O, czekajcie, muszę wyciągnąć kartę, bo jeszcze popiszę kopertę, moi drodzy. No i będzie mi przykro, jak popiszę kopertę, tak? E, więc tutaj sobie wpiszemy jedenaście złotych, mamy plus jedenaście, czyli mamy już trzydzieści dziewięć złotych tutaj do odłożenia. I wiecie co, może sobie zakreślmy od razu tą piątkę i dwójkę plus siedem, czyli mamy czterdzieści sześć złotych. I teraz tak, jeszcze mam inne wyzwania tygodniowe, więc <laughs> wiecie, wszystkiego nie mogę tutaj wrzucić. Co ja bym jeszcze mogła zrobić? Mamy czterdzieści sześć złotych. Czy mamy coś, żeby przyokrąglić? No oczywiście, że... A mamy tutaj, słuchajcie, o, no i bardzo się cieszę, <laughs> bo sobie tutaj odznaczymy, także fajnie, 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 bo już wam, że będzie problem. Czyli tu i tu, czyli słuchajcie, mamy pięć dyszek. Także tutaj sobie wrzucimy w tym tygodniu pięć dyszek. To i tak jest dużo, to i tak jest naprawdę dużo, no bo mówię, jeszcze mamy inne wyzwania tygodniowe, więc wrzucam pięć dyszek do mojego tutaj wyzwania dbam o siebie. <laughs> I sobie tutaj zapiszmy, czyli może który? dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, czyli dwudziesty ósmy, jedenasty plus mamy pięćdziesiąt złotych, czyli tutaj mamy prosty rachunek, ale wiecie problem, dwieście czterdzieści dziewięć, tak? <laughs> Sobie sprawdzę. Tak, czyli dwieście czterdzieści dziewięć złotych. W tych tygodniowych jeszcze u mnie oczywiście nie może zabraknąć bingo. Tutaj gorzej, bo jak nie będę miała drobnych, no to chyba po prostu zaokrąglę i tak wrzucę. Z tym, że co, moi drodzy, no do bingo to potrzebne mi są inne kostki. No się nie przygotowałam oczywiście, się nie przygotowałam do mojego kobiecego bingo. Ach, dobra. E, co mamy? Jedenastkę i szesnastkę. No nie nada się, dobra. Dajcie mi chwilę. Powiem Wam szczerze, nie wiem, czy ja będę kiedyś pamiętać i się kiedyś przygotuję do tego dobrze, <laughs> ale nieważne. Dobra, mamy dwie kosteczki, to może ten rządek ciemna, a ten jasna, tak, żeby nam się nie myliło. Także ciemna i jasna. Także ciemna cztery i sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, złotówka. A, złotówka. Skąd ja cię wezmę? No dobra, no nie, no rzucę jeszcze raz, no bo złotówki tu nie wrzucę, bo wiecie, nie mam, nie mam gdzie. Dobra, e, czyli jest jeden i dwa. Tutaj mamy dyszkę, o, czyli już jest jedenaście złotych, ale mówię, no nie za bardzo mam drobnych, więc wiecie, co ja zrobię? To jest, wiecie, moja gra, więc ja decyduję. Ja sobie po prostu zrobię tak, że skreślę dziewiątkę, jakby ona tu wypadła. <laughs> Trochę oszukuję, tak? <laughs> I wrzucę tutaj dwadzieścia złotych i tyle, po prostu. Wiecie, to też się nie ma co teraz szczypać, kombinować i na siłę szukać, wiecie, no pieniędzy, bo po co? Czyli dwadzieścia osiem, jedenaście plus dwadzieścia złotych, czyli mamy łącznie czterdzieści pięć złotych. Także fajnie, powoli, powoli nam się, wiecie, jakaś fajna kwota tutaj nazbiera. I teraz kolejne wyzwanie tygodniowe. Ono, gdzie ja je dałam? Chyba tutaj, bo ostatnio, nie tutaj, chyba tutaj, <laughs> bo ostatnio robiłam małą zmianę, jeżeli chodzi o moje wyzwania, tak, bo mi się nie mieściło, więc musiałam trochę poprzekładać, więc takie moje ważniejsze jeszcze wyzwania tygodniowe, no to ja po prostu sobie wrzucam tutaj. Zobaczmy, czy tutaj coś odkładaliśmy. Odkładaliśmy, to jest miesięczne. I teraz tak, kolejne wyzwanko tygodniowe.
To jest też to wyzwanko romantyczna rezerwa, więc sobie tutaj to zrobimy. No i tutaj mamy bingo, słuchajcie. No do bingo się przygotowałam, tak, bo wiedziałam, że będzie, więc mam te kostki, które są mi potrzebne. Więc tak, rozłóżmy sobie bingo. Jak widzicie, już powoli, powoli coś tam odznaczam. I teraz tak, wyrzućmy. Mamy, to jest dwudziestościenna, tak? Mamy pięć i dziesięć, czyli mamy pięć i dziesięć. No wiecie co, ja nie wiem, jak to jest, że tyle jest pól, a wypadają po prostu te same. Ja nie wiem, <laughs> jak to się dzieje, naprawdę. Czyli tutaj mamy piętnaście i dwa. O, coś, coś fajnego będzie. Znaczy zobaczymy. piętnaście i dwa i tutaj mamy taką ala świeczkę tutaj w tym bingo. Mówię, trochę sobie poprzekładałam, bo wcześniej to miałam osobno, ale mi się, wiecie, przestało mieścić. Gdzie my mamy? A zdrapka! No super, ale oczywiście się nie przygotowałam. Czy ja to zdrapię palcem? Tak, dobra, słuchajcie, zdrapię to po, po prostu na razie dzisiaj palcem, bo nie chciałam dzisiaj drapać, ale zapomniałam, że właśnie zdrapka jest w bingo. piętnaście złotych. Także, moi drodzy, w bingo mamy piętnaście złotych, ale tutaj mamy coś takiego, wiecie, <laughs> że trzeba zaokrąglić. Więc dobra, tu mamy piętnasteczka i moi drodzy, ja sobie zobaczę, bo tutaj mamy jeszcze takie pole do skreślenia. Mam piąteczkę i super. I widzicie, piętnaście złotych. Skreślimy piąteczkę. I dzisiaj do tutaj tego naszego bingo zawędruje też dwie dyszki. Też zawędruje dwie dyszki, także bardzo, bardzo się cieszę, moi drodzy. Czyli tutaj dwie dyszki sobie dopiszmy. Czyli mamy dwudziesty ósmy, jedenasty plus dwadzieścia złotych, czyli łącznie mamy sto osiemdziesiąt złotych. Także powoli, powoli moja rezerwa, mój fundusz awaryjny się zbiera. I wyzwanie pięćdziesiąt dwa tygodnie, tutaj zbieram na brwi. I teraz tak, tu bym chciała odłożyć trochę więcej, powiem Wam szczerze, no bo tutaj czas mnie nagli i muszę tak poszukać, wiecie, o co mi chodzi, żeby wrzucić tutaj okrągłe. I co byśmy chcieli może? Ja bym tu stówkę dzisiaj wrzuciła, tak? Naprawdę. Albo nie. Pięć dyszek? Kurde, mam dylemat, słuchajcie. To może wyrzucimy szesnaście. Wiecie, trochę oszukuję, bo to będzie jako dwa tygodnie. No ale wiecie, nie mam drobnych, więc szalejemy. Czyli damy sobie trzydzieści cztery i szesnaście. To nam daje pięćdziesiąt złotych, więc i tak fajnie, bo zazwyczaj odkładam tutaj mniej niż pięćdziesiąt złotych, więc pięć dyszek sobie już tutaj dzisiaj wrzucimy. Także dopiszemy, czyli mamy tutaj dwudziesty ósmy, jedenasty plus pięćdziesiąt złotych, czyli łącznie mamy już, słuchajcie, czterysta trzydzieści złotych, więc jakby nie było. E, ile? Jedną piątą? <laughs> Jedną piątą już mam, a czasu też jeszcze trochę mam, więc bardzo, bardzo się cieszę. E, I co ja bym tu jeszcze mogła odłożyć, bo jeszcze troszkę mi zostało. E, tu odkładam raz, no to tutaj po, po wypłacie jak zaczniemy. Moglibyśmy do awaryjnego, ale nie zrobimy tak, dlatego że to będzie już zapewne ostatnie odkładanie, jeżeli chodzi o nasze jesienne wyzwanie, tak? Jesień się kończy, już teraz będzie grudzień, więc przejdziemy do vlogmasów. Więc, moi drodzy, tutaj jak ostatnio liczyliśmy, to mam ponad czterysta złotych, bo część jest tu, część jest w drapkach i wiecie, i takie inne rzeczy. I teraz tak, chciałabym przynajmniej jedną zakończyć rzecz tutaj z tego, powiem Wam szczerze, no przynajmniej jedną bym chciała, więc stwierdziłam, że sobie zamalujemy dzisiaj puzzle. I zaraz tak, zamalujmy sobie co? Wszystkie puzzle, malujemy wszystkie puzzle. Tada! I zobaczcie, trzydzieści siedem złotych i już mamy koniec. Także <laughs> przynajmniej mówię, jedno wyzwanie mamy gotowe. Także to już mamy gotowe. I jeszcze co? I jeszcze, o, zróbmy sobie jeszcze tutaj z tej strony, czyli rzućmy sobie kostką. No mówię, szkoda, że nie zaczęłam wcześniej, bo no to akurat mi się podoba, to bym więcej porzucała. Mamy czwórkę, czyli cztery, gdzieś mamy cztery wolne, mamy czwórkę. I może jeszcze raz rzućmy. I mamy dziesiątkę. O, to już grubo, słuchajcie, czyli jeszcze czternaście złotych sobie tutaj dopiszemy, czyli plus czternaście, czyli pięćdziesiąt jeden złotych mamy tutaj do wrzucenia do tego jesiennego wyzwania. Dobra, mamy pięćdziesiąt jeden, no ale wiecie, nie mamy jedynki, więc trzeba zrobić tak, <laughs> żeby tu wrzucić co najmniej siedemdziesiąt. E, więc teraz co ja bym jeszcze chciała, moi drodzy? dziewięć by trzeba było zamalować, tak? Czyli damy sobie pięć I gdzieś czwóreczkę jeszcze znajdę? Oj, znajdę. No i dobra. I mamy to. Także bardzo się cieszę. siedemdziesiąt złotych sobie tutaj dzisiaj wpłacę. Te pieniądze też pójdą tu, żeby nie było, tylko wiecie, ja to troszkę inaczej potem liczę, więc żeby się nie pogubić, to już sobie od razu kasę schowam tu. I teraz tak. Bardzo, bardzo bym chciała. Co ja bym chciała? Tutaj może Wiedźmę Zołzę sobie zróbmy, bo ona jest taka biedna. Ona jest taka biedna, zaniedbana. No co prawda też by tutaj poszła ta kasa, no ale dobra. Także co mamy? sześćdziesiąt złotych, więc sobie tutaj wrzućmy trochę tu, może sobie tarota jeszcze rozłożymy. No zobaczymy, bo słuchajcie, ja mam tego tyle, że później jak trzeba coś robić, to ja nie wiem. Co ja bym chciała? Mamy dwie szóstki, kostki, no to bingo. Tutaj ciemna, tutaj jasna. Także gramy ciemna, mam cztery i sześć, czyli dwa złote. Coś nam się może uda zrobić, czyli to jest inaczej dwa plus, jeszcze sobie rzućmy, jeden i trzy plus trzy. Zobaczymy. Rzucamy, póki się nie powtórzy, może mi pieniędzy starczy. cztery i jeden, tak jak ostatnio w sumie zrobimy, czyli plus dwa, jeden i cztery, jeden i cztery, a widzicie, dobra passa, plus sześć, bo to różnie bywa w tych bingo, dwa i cztery, o zobaczcie, ile skreślimy dzisiaj, plus pięć, no dalej gramy, cztery i dwa, te, uuu, zobaczcie, plus cztery, jeszcze wszystkie pieniądze tutaj pójdą dzisiaj, dajemy pięć i cztery, zobaczcie, ale to super idzie, bo tak to mi się co chwilę wszystko powtarza. cztery i pięć plus siedem, no cała kasa tu pójdzie. dwa, o koniec, dobra, dwa i dwa, czyli mam trzydzieści siedem złotych. I co ja bym tu jeszcze chciała? Mamy trzydzieści siedem złotych, więc może sobie jeszcze tutaj może skreślimy tą trójkę, więc będzie cztery dyszki. Więc tutaj sobie jeszcze dorzucimy dzisiaj cztery dyszki, bo chcę sobie zostawić właśnie dwie dyszki może na tego tarota jeszcze. Czyli dwudziesty ósmy, jedenasty. No tu inaczej powinno być, ale nieważne, to jest dla nas. Czyli słuchajcie, plus czterdzieści osiem złotych, tyle na ten moment mamy W zołzie. Żałuję, że tutaj pieniędzy nie odkładałam, bo tak to wiecie. Teraz to mi się to myli wszystko. I teraz tak, tu sobie od razu schowamy. I teraz tak, ja od razu tu chowam dwadzieścia złotych, bo dwadzieścia złotych jeszcze pójdzie po prostu do tarota, tak? Więc jakby no, schowam to od razu. Tylko sobie rozłożymy karty i zdecydujemy po prostu, którą dzisiaj zrobimy. Tarota będę robić przez cały rok, to od razu Wam mówię, bo będę chciała te wszystkie karty sobie po prostu uzupełnić. To będzie całoroczne wyzwanie. I co? Jedną kartę wyciągniemy, no bo co to dwadzieścia złotych. O, do tęczynki. Tęczynki jeszcze nie było. Mamy dwie dyszki, także tęczynka. Czyli co byśmy zrobili? Zaznaczę sobie dziesięć złotych, dziewięć i jeden. No i super. I tutaj poszło ostatnie dwadzieścia złotych. No i tyle, słuchajcie. No i tak to wygląda. Tu odłożycie, tam odłożycie, tu nie ma. Choć i tak powiem szczerze, ten miesiąc i tak był dla mnie łaskawy. Trochę tej gotówki odłożyłam. Na koncie też odłożyłam. Wydałam więcej niż chciałam, bo wiecie, zrobiłam trochę wyzwanek dla Was, musiałam kupić, kupiłam na laminator, folię, takie rzeczy. Spodziewajcie się niedługo super nowości, bo planuję takie hiciory, no ale zobaczycie. Zobaczycie już niedługo, część będzie do pobrania wydruku, a część będzie do takich zamówień już gotowych. Także, moi drodzy, dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was oczywiście na, do przeszłych i przyszłych filmów na moim kanale. Będzie się działo, powiem Wam, będzie się działo. Także pa, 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 pa.